Kamizelkę, ubieraj kamizelkę, Bogusiu.
Wika, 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 tu masz kamizelkę.
Tak, tak.
Zaraz, poczekaj, zaraz.
Dziewczynki, kamizelki trzeba ubierać. Karolina, kamizelkę.
Jeszcze w miarę jasno, bo się trochę wszystko przeciągło z racji dzisiejszych przygód tutaj grupy, sami wiecie, o co chodzi. Chciałem was serdecznie podziękować, wam wszystkim tutaj. Jako jedna cała grupa zrobiliście świetny krok do przodu w ciągu paru dni. Jesteście rewelacyjni wszyscy. Mam dla was w dowód uznania dyplomy przygotowane przez wszystkich instruktorów tutaj dookoła. Instruktorów poproszę do mnie wszystkich. I chciałem to zrobić teraz przed zajęciami. Później po wręczeniu dyplomów przejdziecie wszyscy sobie tam pod siatkę, tam zrobicie zbiórkę i tutaj Zbyszek zrobi z wami rozgrzewkę, a my w tym czasie załatwimy wszystkie karnety i żebyśmy się od razu przechodząc tam podzielili na grupy jeżdżące. Tak naprawdę dobrze, ta grupa co jeździła kijkowie, tutaj się patrzymy, połóż sobie narty.
Tak, Piotr, i jak?
Proszę, to jest dyplom dla ciebie.
Okej, ja muszę kończyć.
Gratulacje ukończenia kursu podstawowego, specjalizacja narciarstwo. Gratulacje. Tutaj sobie do przodu podejść, tutaj, tutaj z przodu, pani zrobi zdjęcie i pójdzie Aleksandra. Jest Aleksandra. Nie byli. Przede wszystkim się, przede wszystkim się stosujecie do zasad, które panują według tu instruktorów. Wszyscy podlegacie pod instruktorów. Jeżeli ktoś zapomniał zasady, to pierwsza zasada jest taka. Najważniejsze wasze bezpieczeństwo. Drugie, jakie jest podstawowa zasada, to jest bezpieczeństwo innych. I trzecia zasada to jest wszystko, o czym do tej pory każdy z nas instruktorów mówił. Brawo dla całej grupy! I teraz bardzo ważna uwaga. Jeżeli ktoś z was się nie, nie, po prostu nie, jak za chwilę, od razu nie słowa. Nie dostosuje do tych zasad i do poleceń instruktorskich, dyplomy odbieram po zajęciach i więcej do mnie nie... Eee. Poczekaj, poczekaj.
Już, Pandora!
To ona była.
Katowice, Tomek Jankowski, Radio Z.
Prokuratura rozpatrzy wniosek o uchylenie aresztu prawdopodobnie jutro.
Syryjskie wojska znów ostrzelały kilka dzielnic miasta Chiny.
Sekretarz generalny O N Z Ban Ki-moon wystąpił na forum organizacji z dramatycznym przemówieniem.
Brak porozumienia jest katastrofalny dla Syryjczyków. Zachęca też syryjski rząd do represji wobec swoich obywateli.
Polskownicy lubi się na Warmii i Mazurach, bo tam nocną temperatura spadnie do minus dwudziestu dwóch stopni, w centrum minus siedemnaście, najmniejszy mróz nad morzem.
Super! Brawo! Nasi jadą. Max!
No, mówiłem, że Maxa nie było jeszcze.
Adam! Marta! I kto z tyłu jedzie? Bo nie rozpoznaję.
Kamil, Adaś.
Adam.
Adam. Co to jest? Karolina. Hip, hip, hura, hura, hura.
Głośniej. Hip, hip, hura.
Hip, hip, hura. Jeszcze raz. Hip, hip, hura. Hip, hip, hura. Hip, hip,
hura, hura. Dzięki. Cześć Vanessa.
Do widzenia.
Mamie, że była piękna, super.
Bardzo dobra, wzorowa.
Wzorowa.
Naprawdę, teraz jak ona zjechała, to jest szok, nie? Tak. Bo miała chyba tylko trzy wywrotki, nie? I sama skręca, nie, że sobie jedzie tak jak, jak, jak chce, nie? Że naprawdę niech sobie szkoli.
Nie? Że jak się zamykało oczy i później e, się skakało na taką, no jakby materac i później się do góry leciało i się spadało normalnie na ten.
Albo jechaliśmy te takie hopki, że trzeba było tam bardzo dużo ten wymijać.
Aha.
I jeszcze jedną drogę chcieliśmy pojechać, ale tam nam pan Bogdan nie pozwolił, bo tam było, tam było dużo bardzo do skakania.
Ale fajnie było?
Bardzo fajnie. Lepiej niż tam nawet tam na pierwszym tego.
Bo to już teraz jest dla profesjonalistów.
Eee.
Eee.
Hip hip! Hurra! Hip hip!
Hurra! Hurra!
Słabe to.